Cześć, witam Cię w 19. odcinku podcastu B2B Przy Kawie. Ja nazywam się Mateusz Wyciślik i jestem współwłaścicielem marki leadhub.pl, która pomaga małym i dużym firmom w generowaniu wartościowych leadów B2B. A w tym odcinku chciałem Ci opowiedzieć o trochę nietypowym temacie, a mianowicie modelu rozliczeń z takimi firmami jak my, czyli jak Leadhub, gdzie outsourcujesz swoje działania lead generation, ale też modelu rozliczania na przykład Twoich pracowników, którzy mają za zadanie generować leady B2B dla Twojej firmy wewnętrznie. A konkretnie chciałem się skupić na tym, dlaczego gwarancja ilości leadów, jaką powinieneś dostać, czy też model rozliczania pay per lead, gdzie płacisz za każdego leada wygenerowanego, może zabić Twoją sprzedaż i może sprawić, że po prostu te leady będą mało wartościowe. Na początek kilka słów o historii naszej marki Leadhubowej, bo my właśnie zaczynaliśmy jako taki brand, który rozlicza się wyłącznie za leady. Gdy mniej więcej 2-3 lata temu rozmawialiśmy z Konradem, jak powinien wyglądać ten brand, który wtedy chcieliśmy stworzyć, no to uznaliśmy, że rozliczanie pay per lead jest świetnym pomysłem, czyli po prostu nasi klienci będą płacić nam wyłącznie za leady, które wygenerujemy. Uważaliśmy, że to świetny model, no bo z perspektywy naszych klientów nie było tutaj ryzyka, z naszej perspektywy wiedzieliśmy, że jesteśmy w stanie dostarczać dobre wyniki, więc uznaliśmy, że to jest świetny model. I rzeczywiście wystartowaliśmy z biznesem dosyć szybko, to znaczy dosyć szybko zaczęliśmy generować sprzedaż i pozyskiwać klientów, no bo przecież nasi klienci nie mieli tutaj ryzyka na sobie, my dostarczaliśmy wyłącznie leady, za które nasi klienci płacili, natomiast szybko zauważyliśmy, że ten model nie jest idealny i dzisiaj już w takim modelu nie pracujemy. I nie chodzi tutaj o to, jak wiele osób być może przypuszcza, że boimy się dowozić wyniki. Wcale tak nie jest. Z niektórymi naszymi klientami pracujemy w modelu prowizyjnym, z niektórymi pracujemy dalej na gwarancjach, o tym jeszcze będę mówił. Natomiast było tutaj kilka problemów, które sprawiają, że po prostu ten model nie jest dobry dla naszych klientów. Nie tyle dla nas, co dla naszych klientów. Nam bardzo mocno ułatwiał sprzedaż, ale z perspektywy naszych klientów po prostu dostarczał gorsze leady niż te, które dostarczamy obecnie. Problemy, które my zauważyliśmy już na samym starcie we współpracy z pierwszymi klientami Leadhuba, to było to, że po pierwsze musieliśmy jakoś zdefiniować leada, czyli musieliśmy mieć definicję osoby i definicję kontaktu, za który nasz klient chciał płacić, za który my powinniśmy się z naszymi klientami rozliczać. To oczywiście w teorii wydaje się łatwe, wszystkim nam się wydaje, że wiemy, kto jest naszym idealnym klientem, jak powinniśmy to zdefiniować, ale bardzo szybko okazywało się, że dobra definicja leada, która będzie uczciwa z jednej i z drugiej strony, jest tak naprawdę bardzo trudna. Z tego względu, że nasi klienci często po prostu nie wykorzystywali tych kanałów pozyskiwania leadów, które my wykorzystujemy, a więc kanałów takich outboundowych, czyli zimnego kontaktu, bezpośredniego kontaktu z klientami. No i to powodowało, że nasze kanały tak naprawdę musiały trafiać w inne osoby decyzyjne, musiały też przechodzić często inną ścieżkę niż na przykład kanały inboundowe, które wykorzystują nasi klienci, czyli dla przykładu treści tworzone przez naszych klientów czy polecenia. Tutaj ta ścieżka zakupowa jest zupełnie inna, no i często dostawaliśmy od naszych klientów definicję, która odpowiadała tym kanałom, które już są wykorzystywane, ale nijak nie przystawała do tych, które my chcieliśmy wykorzystywać. W praktyce oznaczało to, że na przykład generowaliśmy dobre jakościowo leady, leady, z których co więcej nasi klienci po prostu domykali fajne sprzedaże i generowali fajne przychody, ale mimo wszystko my, jako osoby, które dostarczały te leady, jako agencja, która dostarcza takie leady, nie dostawaliśmy wynagrodzenia tylko z tego powodu, że leady te mijały się z definicją, bo na przykład lead był do osoby z innego stanowiska, do którego my byliśmy przekierowywani, bo kto inny jakby w tej ścieżce, w tym procesie podejmował decyzję. Więc my generowaliśmy dla klientów sprzedaż, natomiast nie wiązało się to dla nas z wynagrodzeniem, ponieważ przestrzeliliśmy definicję leada. Nasi klienci często też na przykład zakładali, że lead powinien wypełnić brief albo powinien podjąć jakąś inną akcję, natomiast w rozmowie bezpośredniej z tymi leadami okazywało się, że na przykład wolą oni spotkanie online'owe, wolą jakieś demo produktowe, wolą najpierw na przykład indywidualną wycenę. Więc akcja, którą my sobie definiowaliśmy, którą klienci definiowali na starcie razem z nami, często mijała się z tym, co po prostu konkretna osoba, która była zainteresowana zakupem usług czy produktów klienta, chciała rzeczywiście zrobić na tym etapie sprzedaży. Drugim problemem była cała logistyka z tym związana. To znaczy bardzo dużo czasu poświęcaliśmy po jednej i po drugiej stronie, czyli po stronie naszej, jak i po stronie naszych klientów, na logistykę, na weryfikowanie leadów, na rozliczanie leadów. Zajmowało to naprawdę długie, długie godziny, żeby sprawdzać, który lead pasuje do definicji, który nie pasuje, który być może pasuje, ale jeszcze nie jest na tym etapie. Spędzaliśmy nad tym na tyle dużo czasu, że czasami miałem wrażenie, że dłużej rozliczamy leady, które wygenerowaliśmy, niż poświęcamy czasu na rzeczywiste generowanie leadów i ulepszanie tych kampanii, żeby po prostu były skuteczniejsze.
To były takie pierwsze minusy, które zauważaliśmy i z którymi jeszcze przez kilka miesięcy chcieliśmy walczyć, bo dalej uważaliśmy, że ten model rozliczania za lead jest czymś, co nas wyróżnia, jest czymś fajnym. Natomiast dzisiaj po rozmowach z pewnie setką lub więcej klientów, którzy korzystali już z usług lead generation różnych firm, zatrudniali też u siebie osoby, które miały generować leady i które miały konkretne KPI, konkretne cele sprzedażowe, czy też cele ilości leadów do wygenerowania, mam znacznie więcej wniosków, dlaczego ten model nie jest wcale tak piękny, jak wydaje się z zewnątrz. Ostatnio rozmawiałem z jednym z naszych klientów, który outsourcował generowanie leadów, no i właśnie rozliczał się z gwarancją efektów, czyli było to po prostu generowanie leadów, gdzie z góry była narzucona pewna gwarancja, że dostarczymy x leadów, czyli jakąś konkretną ilość leadów. No i był z tego bardzo niezadowolony, no bo jak mi powiedział, sprawiło to, że firma rzeczywiście dostarczała mu konkretne ilości leadów, natomiast leady te były słabej jakości, ponieważ bardzo często w rozmowach z tymi kontaktami, które zostały dostarczone, wychodziło bardzo szybko na jaw, że po prostu ci klienci byli zbyt mocno przyciśnięci do podjęcia jakiejś konkretnej akcji. Czyli ta presja i ta gwarancja, która ciążyła nad firmą generującą leady, sprawiała, że zamiast na spokojnie budować relacje z konkretnym kontaktem, wymieniać pewne informacje, aż ta osoba będzie gotowa na przykład do spotkania z klientem, to w praktyce po prostu zbyt szybko próbowano przekonwertować tego leada na konkretną akcję, czyli na przykład umówić na konkretne spotkanie z klientem. Przez co klienci, którzy byli mniej asertywni, po prostu umawiali się na spotkanie, żeby mieć już spokój, ale wcale nie byli gotowi na to, żeby rozmawiać z klientem o konkretnych rozwiązaniach. No i niestety prawda jest taka, że jeżeli my z góry jesteśmy w stanie gwarantować, że leadów będzie określona ilość i określony procent z całej na przykład bazy osób, do których docieramy, to bardzo szybko w wielu przypadkach dojdzie do takich patologicznych sytuacji, gdzie z jednej strony mamy jakieś kontakty sprzedażowe, ale z drugiej strony są to kontakty po prostu niegotowe na podjęcie rozmów. Oczywiście nie będzie tak w każdej sytuacji, bo czasami mamy krótkie procesy sprzedażowe, ale jeżeli my jesteśmy w stanie gwarantować te same ilości leadów dla produktów kosztujących 1000 zł, gdzie decyzyjność jest bardzo szybka i ta ścieżka jest bardzo krótka, i te same ilości leadów dla produktów kosztujących 5 milionów, gdzie trzeba szyć rozwiązania pod danego klienta, no to można się niestety spodziewać, jaki będzie efekt na końcu. Tego typu kontakty charakteryzują się też niskim tak zwanym show up rate, jeżeli mówimy w kontekście umawiania spotkań, Czyli jeżeli nasz klient, nasz potencjalny lead zostanie po prostu zmuszony, mówiąc wprost, do konkretnej akcji i nie będzie asertywny, mimo że nie był jeszcze gotowy na podjęcie takiej akcji, no to bardzo często on umówi się na to spotkanie, żeby mieć spokój, ale później nie przyjdzie. A to z kolei kosztuje czas albo twój, albo twoich handlowców, a to z kolei kosztuje pieniądze. Rezerwujesz czas swój czy swojego zespołu w kalendarzu, który nie jest w żaden sposób wykorzystany. Jeszcze gorszym zjawiskiem, gdy mówimy o rozliczaniu pay per lead czy gwarancji leadów, które powinny zostać dostarczone, jest niestety to, że może się pojawić taka praktyka, gdzie wprowadzamy po prostu klientów w błąd albo komunikujemy w taki zawiły sposób, żeby tylko doszło do tej akcji, żeby tylko klient stał się tym leadem, za który dana firma będzie mogła zostać rozliczona. No i to jest bardzo patologiczna sytuacja, te kontakty będą jeszcze niższej jakości i przy okazji możesz tutaj stracić bardzo dużo wizerunkowo. Jednym z najgorszych efektów jednak tego typu rozliczania może być z mojej perspektywy to, że jeżeli działasz na wąskim rynku, to bardzo szybko możesz przepalić rynek. Z naszych przykładowych kampanii często działamy z klientami, którzy swoje usługi B2B oferują branży na przykład rolniczej albo branży produkcyjnej, do takiego ciężkiego przemysłu. Jeżeli oni kierują te usługi do dużych firm, no to szybko się okazuje, że na przykład na rynku polskim mamy 1000, 2000 czy 3000 podmiotów, które pasują do ich produktu. Nie ma ich po prostu więcej. Więc jeżeli my przepalimy sobie rynek tego typu działaniami, czyli będziemy zbyt mocno naciskać na klientów, którzy jeszcze nie byli gotowi na podjęcie danej akcji, na przykład spotkania z tobą, no to nie tyle generujemy sobie leady słabszej jakości, ale przepalamy rynek i może się okazać, że straciliśmy zbyt wiele szans, żeby nasz biznes mógł się rozwijać w odpowiednio szybki sposób. Dlatego jak widzisz, mimo że modele z dużą gwarancją albo rozliczane wyłącznie za efekt są bardzo atrakcyjne, to jak wejdziemy trochę głębiej w temat, to niestety rodzą wiele problemów, czy powiedziałbym nawet rodzą wiele patologii. My, mimo startu wyłącznie w modelu rozliczania za efekty, przyjęliśmy jednak inny model i od jakiegoś czasu pracujemy w innym modelu rozliczania, które oparte jest o wielkość kampanii, o skalę kampanii, którą realizujemy. Mówiąc wprost, jest oparte o ilość odbiorców, do których my skutecznie będziemy w ramach kampanii w stanie dotrzeć. Postawiliśmy tutaj na 100% transparentność, 100% weryfikację przez naszych klientów, czyli nasi klienci wiedzą dokładnie, do kogo my dotrzemy, zanim ta kampania wystartuje, z jaką komunikacją my chcemy dotrzeć, jak będziemy prezentować produkt, jak będziemy prezentować usługę, w jakie problemy będziemy trafiać u konkretnych klientów i w konkretnych firmach. Więc jest to bardzo transparentne. Jesteśmy więc w ten sposób w stanie razem z klientem ograniczać to ryzyko, to znaczy dobrze doszlifować całą kampanię, zanim ona wystartuje. No i przede wszystkim leady, które dostarczamy, będą zawsze w 100% generowane wśród grupy idealnych klientów. Przez to, że budujemy sobie dokładne persony idealnego klienta i razem z naszymi klientami weryfikujemy, czy ta baza osób, do której chcemy dotrzeć w ramach kampanii, składa się wyłącznie z firm, z którymi my chcemy tutaj pracować. Więc na koniec dnia leady, które my generujemy w obecnym modelu, są bardzo świadome tego, jak możemy im pomóc, bo trafiamy już na etapie komunikacji w ich konkretne potrzeby. Też nie ma przyspieszania tego kontaktu. To znaczy, jeżeli ktoś potrzebuje jednego dnia, żeby podjąć decyzję o spotkaniu, to ok, ale jeżeli potrzebuje przez tydzień, dwa czy trzy wymieniać wiadomości i upewnić się, że to jest rozwiązanie dla niego, albo że to jest odpowiedni czas, żeby umówić takie spotkanie, to też ok i jakby nie ma tutaj presji na kliencie, żeby przetransferować go do konkretnej kolejnej akcji. I co jest dosyć zaskakujące, model ten sprawił, że dostarczamy więcej jakościowych leadów, niż gdy rozliczaliśmy się z klientami tylko w modelu pay per lead. Nasi klienci domykają więcej sprzedaży, czyli po prostu generują więcej sprzedaży z tych kontaktów, które dostarczamy, a my jesteśmy w stanie bardzo elastycznie podchodzić do tego całego procesu sprzedaży i też razem z naszymi klientami optymalizować go pod kanały, które my tutaj realizujemy w ramach takich kampanii. Czyli jeżeli dany kontakt chce na przykład przejść proces sprzedażowy przez rozmowę telefoniczną, to kierujemy go do takiej rozmowy i do takiej akcji. Jeżeli dany kontakt, który jest wartościowy z perspektywy naszego klienta, chce na przykład przejść całość przez jakiś brief, chce przejść całość przez jakąś indywidualną wycenę, to możemy przekierować go do takiej akcji, bo nie ogranicza nas tutaj definicja, która na przykład została niewłaściwie spisana albo była zbyt wąska w kontekście realnych potrzeb rynku. Oczywiście cały czas jest tak, że szczególnie z klientami, z którymi pracujemy już od jakiegoś czasu, wiemy dokładnie, jak w praktyce przebiega ten proces sprzedaży, umawiamy się na pewne gwarancje, umawiamy się na pewne liczby, które powinny być tutaj jakimś wyznacznikiem tego, co robimy. Natomiast robimy to bardzo ostrożnie, wiedząc już, że tak naprawdę te gwarancje nie są korzystne z perspektywy przede wszystkim naszych klientów. Dlatego to jest taki krótki odcinek, który mam nadzieję pomoże Ci bardziej świadomie wybrać usługę, czy to outsourcingu generowania leadów, czy na przykład wyznaczania celów, jeżeli chodzi o wyniki Twoich pracowników, współpracowników właśnie w kontekście generowania leadów. Czasami niestety Excel bardzo mocno rozbija się z tym, czego potrzebuje realnie rynek, czego potrzebują realnie nasi klienci i my bardzo często mamy błędne założenia, jeżeli chodzi o to, jak to wszystko powinno wyglądać i jak zareagują nasi odbiorcy. Więc założenia z góry nie zawsze są właściwe, pewne rzeczy są trudne do przewidzenia, no i powinniśmy się dostosowywać bardzo indywidualnie do potrzeb naszych klientów.
Tak moim zdaniem to powinno wyglądać, tak my w LeadHubie przyjęliśmy i tak działamy. No i myślę, że zdaje to egzamin. Dzięki wielkie za uwagę. Tyle w tym odcinku podcastu B2B przy kawie. Jeżeli chcesz śledzić to, co robimy, to, co publikujemy w kontekście generowania leadów B2B, to zapraszam Cię do naszego newslettera. Link znajdziesz w opisie do tego odcinka podcastu. No i oczywiście, jeżeli jesteś zainteresowany generowaniem leadów B2B dla Twojego biznesu, to zapraszam do rozmowy z nami. Link do tego też znajdziesz w opisie do tego odcinka podcastu. Raz jeszcze wielkie dzięki za uwagę i wytrwanie do końca. No i mam nadzieję, że słyszymy się w kolejnym odcinku podcastu B2B przy kawie.